Taka dziwna hybryda.
Bo oczywiście na scenie i przed sceną będą się pojawiać jeszcze.
Firma DARTPOL przygotowała dla KWK Budryk w Ornontowicach piknik piłkarski.
Impreza ma charakter ogólnorodzinny, pracownicy z rodzinami, dlatego jak widać dużo urządzeń, dużo atrakcji. No, współpracując z firmą DARTPOL postanowiliśmy zrealizować festyn w charakterze piłkarskim, dzięki czemu na przykład mamy okazję pierwszy raz zobaczyć, jak wygląda miękka góra w kształcie piłki nożnej. Bardzo fajne urządzenie, dzieciaki szaleją. No generalnie tradycyjnie wszystkie urządzenia są przygotowane dobrze, czyste, obsługa solidna. Myślę, że wszyscy uczestnicy będą bardzo zadowoleni.
Najmłodszymi uczestnikami dzisiejszej imprezy zajmą się animatorki. Animatorki będą malować dzieci, mają tutaj przygotowane różne kredki, farby, więc na pewno mile spędzą z nami czas.
Jesteśmy przebrane za klauny dzisiaj i myślę, że tym strojem przyciągamy dzieci. Dzieci przede wszystkim mogą tutaj zająć swój czas na tym pikniku. Przede wszystkim mogą rysować, bawić się w różne konkursy.
Liście. Kwiaty dla mojego taty. No zielony.
A jaki masz kolor autka?
No auto.
A jaki jest twój kolor autka?
No zielony.